Dzięki powiatowi sokólskiemu w Czuprynowie i Choróżowcach już funkcjonują placówki opiekuńczo-wychowawcze typu rodzinnego. Kolejna, ta w Kuźnicy, zostanie otwarta lada dzień. Czwarta będzie się z kolei mieścić w Dąbrowie Białostockiej, a jej otwarcie nastąpi jeszcze tego lata. Cały projekt dotyczący utworzenia tych czterech domów dziecka opiewał na kwotę 7 milionów złotych. Już niedługo dla kilkorga maluchów stanie się on prawdziwym domem.
Jesteśmy dzisiaj w Kuźnicy, w placówce opiekuńczo-wychowawczej typu rodzinnego Perełka. Placówka ta została przygotowana w budynku byłego przedszkola. Gmina Kuźnica przekazała nam ten budynek i zostało tutaj przygotowane piękne pomieszczenia do przyjęcia dzieci. Obiekt został przystosowany do zamieszkania dzieci tutaj. Został wykonany generalny remont. Została wymieniona elektryka, drzwi, okna, podłogi, ściany, wszystkie sanitariaty. Mamy tutaj nowe łazienki, które są dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych. Jest również podjazd, także dzieci, które mają problemy, mogą tutaj spokojnie się przemieszczać. Nie ma progów, nie ma żadnych barier architektonicznych. Budynek placówki opiekuńczo-wychowawczej Perełka jest bardzo dobrze usytuowany. Znajduje się bardzo blisko przedszkola, szkoły. Dzieci będą miały tutaj możliwość rozwijania się i korzystania z bardzo wielu form pozalekcyjnych, jak również sportowo-rekreacyjnych. W placówce będzie mogło przebywać 8 dzieci. Będą miały tutaj bardzo dobre warunki. Są przystosowane pomieszczenia sypialne, łazienki, pomieszczenia socjalne. Jest bardzo dobrze wyposażona kuchnia z wielkim stołem, gdzie wszyscy będą mogli spożywać wspólne posiłki. Jest tutaj tak pomyślane, aby dzieci czuły się bardzo dobrze, aby mogły rozwijać swoje umiejętności i czuć się bezpiecznie.